Witam was bardzo serdecznie, jestem Owo Asasyn, a to jest sztuka dla mamuśki. J W Television przedstawia Sąsiedzi z Piekła Rodem. W odcinku Sztuka dla mamuśki. Jak widzicie, sąsiad stoi w sypialni. Sypialnię odblokowywaliśmy. Jej! Weźmy na razie to i to. Dobra, sorry, musiałem się napić i ogólnie, okej. Czyli sąsiad tam ogólnie ogarnia aparat, tu maluje, wraca i idzie tu lepić gary. Tu jest papuga, która, znając życie, będzie alarmowała. Także nic tu po nas. Obrazu nie możemy pomalować. Eee, o, podest możemy rozkręcić ręcznie. Lodówkę mamy chyba zablokowaną, tak, więc możemy kosz na śmieci w sumie trochę po, poniszczyć. I w sumie w tym momencie możemy tak zrobić. Kurde, ale czy chcemy?
Uh-uh. Uh-uh.
Wejcik, wejcik, a sekundzik. Eee, no. Fuck, muszę się dostać na górę. Oh shit. Oh crap. Dobra. Aha, on bierze stąd ten, daje tu. I przygotowuje, okej. Get it. Jak mu ten brzuch lata, Jesus. Yeah, fucking disgust. No nieważne. Uh, w sumie możemy przejść szybko. A. Dobra, on tam gary lepi.
E.
A.
E.
Ty garo lepie. Czyli tak. Już mam, e, mam, mam pomysł. Ogólnie mam zarys pomysłu. Tak więc okej. On idzie teraz do ptaka. E, a my w sumie lećmy na dół. I teraz będzie szedł aparat. On idzie tak, potem idzie tu i potem idzie to. Czyli teraz idźmy tu. Klucz z maszyną.
Uh-uh. Uh-uh.
Kurde. Um, jak możemy maszynę? Dobra, nieważne. A, O kurde, zaalarmował się. Nie najlepiej. A możemy mu w sumie postawić to tu. I ptaszka. Okej, jeszcze wait. Albo odplamiacz. What do you think about it? I think it's the best idea. O, jaka tu duża kupa jest tego. Aparat z super błyskiem. Okej. Teraz szybko rozkręcić mu taboret. Potem, żeby się wydymbał na podłodze. Okej. <laughs> Pomalował sobie. O. Nie wygląda to ładnie. Klucz... Ole dostał błysk. Dostał flesza na twarz. Załamkę strzelił i zapraszamy pana sąsiada na dół. I żebyś się wydymbał na tej skórce od banana, to już będzie ślicznie. Pędzi, pędzi, pędzi. Trzy. Ślicznie. I teraz zobaczmy, jaką będzie miał akcję z prądnicą. No. Powiem szczerze, że cholernie trudno trafić tą prądnicę. Fu. Fu, jak to wyglądało. A teraz posążek. O, o. dziewięćdziesiąt cztery procent. Oh yeah. Tak więc to było na tyle. Jest znakomicie. Pa, pa!